Dzień dobry.
Dzień dobry.
No i mamy nowe barwy.
Nowe piórka, można by powiedzieć. Nowe piórka, są nowe barwy, podobają Ci się?
Piórka, tak. Tak.
Tak, to ładne, wiesz, rzeczywiście samochód wygląda dynamicznie, no jest lepiej niż...
Zobaczymy, jak będzie wyglądał brudny.
Tak, no to oczywiście wiadomo, to jeszcze będzie inaczej wyglądał oklejony i na żywo niż na symulacji komputerowej, nazwijmy to, no ale
Mm. No, dla mnie najważniejsza w tym wszystkim jest ta żółta naklejka, czyli zmieniamy opony.
tak, tak, to, to jest przesiadka, przesiadka na opony Pirelli. No wszyscy mówią, że opony Pirelli generalnie są lepsze na asfalcie od opon Michelin. Natomiast no, biorąc pod uwagę, że tak naprawdę rajdów na asfalcie jest dwa i pół, chyba że Monte Carlo będzie suche, to będzie to trzeci rajd na asfalcie, no to nie jest to jakaś tam szalona przewaga, ale są też osoby, które mówią, że opony Pirelli
To właśnie, bo ty mówiłeś, że Robert, że rozmawiałeś z Robertem w Hiszpanii, gdzie on mówił, że Prokop ma tutaj...
tak, i że on na, na szutrze też powinien być na tych oponach szybszy i to są opinie wielu kierowców, że opony Pirelli na szutrze też są lepsze w tej chwili niż e, opony Michelin, ponieważ e, Włosi pracują nad tymi oponami, a Michelin jakby tak troszeczkę e, sobie odpuściło udoskonalanie nowych opon. No ale tak naprawdę no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, to trzeba będzie dość pilnie śledzić czasy i no może dać, może, może dać dużo to w sytuacji, kiedy Robert ma samochód, nazwijmy to, no w zeszłym roku miał półfabryczny, teraz będzie miał niefabryczny kompletnie, no to być może jest to ten bonus, który spowoduje, że odzyska te straty, które będą wynikały z samochodu niefabrycznego, nazwijmy to.
To my wiemy, my wiemy, że opona może dać no, dosyć dużą różnicę na kilometrze. To właśnie, bo tak, wszyscy pokazują, Volkswagen pokazał nowe, nowe barwy, Wilson pokazał nowe barwy.
Volkswagen pokazał nowe barwy, Wilson pokazał nowe barwy, są podobne, Citroen pokazał nowe barwy, są takie same w zasadzie jak w zeszłym roku i Hyundai też pokazał nowe barwy i też są bardzo podobne, poza tam paroma nowymi sponsorami.
Są takie same jak w zeszłym roku. My, ja tylko szukałem jeszcze na samochodzie Roberta jakichś informacji, skąd ten samochód jest i kto ten samochód przygotowuje.
Sprawa jest dość prosta, bo przypuszczam, że znaczy tak, samochód na pewno jest z M-Sportu, to wiadomo, bo każdy Ford y, będzie z M-Sportu, natomiast no, przypuszczam, że będzie grupa ludzi zgromadzona, znaczy grupa mechaników, inżynierów, którzy ten samochód będą obsługiwali, bo na razie informacje o tym, że będzie to A-Style bądź jakakolwiek inna stajnia są niepotwierdzone, więc najprawdopodobniej biorąc pod uwagę...
Pamiętasz, jak byliśmy w zeszłym roku z Robertem we Włoszech, po Sperlondze, jak byliśmy tam na, na obiedzie, rozmawialiśmy, to Robert wtedy wypowiedział takie zdanie.
Tak.
A może by stworzyć swój własny zespół.
No być może myślę, że to...
Czy coś wiesz?
Nie, nie wiem, natomiast na dniach myślę, że się dowiemy już oficjalnie i, i, i z pewnego źródła, jak to wszystko wygląda. No ale biorąc pod uwagę e, listę zgłoszeń do rajdu Szwecji, gdzie jest R K World Rally Team, no to myślę, że to idzie w tym kierunku własnego zespołu. A skąd będą mechanicy? No tego jeszcze nie wiemy. Dowiemy się, miejmy nadzieję, dość szybko.
Także
No, czyli teraz czekamy na, na testy, które są w najbliższym, w najbliższym tygodniu, a podczas tego oczekiwania to zachęcamy Państwa, właśnie wcale, znaczy oczywiście oglądajcie M K T V, bo tam Eryk znowu ma niespodziankę z Kormorana, którą, ale to jutro, ale już zmontował, widziałem to, fajny materiał, ale to, co dzisiaj polecamy na, na wieczór, to jest Janek Baran, Jarek, Jarek, a Jarek, nie, ale myślałem o Jarku oczywiście.
no, w najbliższy weekend. Tak, warto sobie, ale to jutro. Jarek Baran. Jarek Baran, powiedziałeś Janek, ale strona jest jarek baran kropka com.
jarek baran kropka com. Bardzo fajnie zrobiona strona, bardzo nam się podoba i uważam, że dobrze by było, gdyby cała czołówka polskich zawodników takie strony miała, bo jest też źródłem wielu informacji.
No to jest kopalnia, to jest kopalnia wiedzy, a Jarek spędził trochę na trasach rajdowych.
Tak. Także Jarek, gratulujemy Tobie i rodzinie.
I zapraszamy do oglądania, a my widzimy się w przyszłym tygodniu.
Do zobaczenia.